Hej marketerze, witaj z Centrum Akademii Marketingu. Dzisiaj mamy taki fajny temat pod tytułem Czas jest Twoim wrogiem. Tak dokładnie czytasz, czas jest Twoim wrogiem, szczególnie jeśli chcesz zbudować biznes online, biznes MLM. Czas naprawdę w większości przypadków może być Twoim wrogiem. Dlaczego? Zobaczmy sobie dalej. Dzisiaj będzie też taki krótki live'ik, jeszcze trochę testujemy. A dlaczego czas jest Twoim wrogiem? Jak myślisz? Sprawdzimy sobie zaraz dalej. Jako osoba, która chce budować swój biznes online, szczególnie network marketerzy, mają taką, jakby to powiedzieć, nieograniczoną wyobraźnię. Ale tu jak widzisz na slajdzie, masz prawdopodobnie nieograniczoną wyobraźnię, ale na pewno Twój czas jest ograniczony. I to jest problem, z którego dużo osób sobie nie zdaje sprawy. Chcesz osiągnąć niesamowite rzeczy, nie? Jakieś tam zdobywać szczyty, super, zbudować super biznes, super organizację, strukturę na tysiące, setki tysięcy osób. Czyli nieograniczona wyobraźnia, fajnie, fajnie, super mieć fajną, fajną taką wielką wyobraźnię, ale niestety Twój czas jest ograniczony. Czasami praca na etacie dodatkowo, dzieci, rodzina, jakieś inne czynności, wiadomo, zawsze to się zwali na głowę, nie? I to jest naprawdę problem, dlatego, wiesz, stwórz sobie listę, fajnie mieć listę marzeń, nie listę celów, ale stwórz sobie listę rzeczy, z których zrezygnujesz i rób tylko te czynności, które przynoszą Ci pieniądze. Widzę, mam błąd, coś od razu poprawię, na live nie wytniemy tego. Czyli wiesz, wszyscy tworzą, szczególnie teraz mamy początek roku 2022, ludzie tworzą sobie listę marzeń, listę jakieś tam listy marzeń, listę celów, osiągnę to i tamto, czyli widzisz, nieograniczona wyobraźnia, ale czas jest ograniczony. Dlatego stwórz sobie również, i to jest naprawdę bardzo ważne, listę rzeczy, z których będziesz rezygnować. Jako osoba początkująca szczególnie, która chce działać albo dopiero rozpoczyna swoją przygodę z network marketingiem, to nie musisz robić wszystkiego. Musisz robić tylko te czynności, które przynoszą Ci pieniądze. Fajnie mieć jakąś listę czynności, to pokazywałem na jakimś z ostatnich chyba live'ów kilka dni temu. Fajnie mieć jakąś listę czynności, które będziesz wykonywać każdego dnia. Wstajesz i wykonujesz z listy poszczególne czynności, bo mam gdzieś taką listę, to jest przykładową z przodu, z boku gdzieś. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, coś takiego, nie? Nie mam już jej na komputerze, to jest stara lista, ona musi być przerobiona, tylko żeby tak pokazać, nie wiem, czy dobrze widzisz, żeby tak tylko pokazać przykładowo, nie? Masz różne czynności do robienia, do wykonania. Wykonujesz pierwszą czynność, nic innego ci... Masz taką listę, to jest tylko przykład, nie? Masz taką listę, możesz mieć więcej tych czynności, mniej, możesz mieć to bardziej rozbudowane, mniej rozbudowane, ale chodzi o to, żeby tutaj były czynności, które będą dawać ci pieniądze i to ci wykonanie takich listy, takich czynności zależy od tego, ile masz czasu, ale to można zrobić w godzinę, w 2 godziny w ciągu dnia. I robisz pierwszą rzecz z listy, nic innego nie robisz, nic innego nie interesuje, żadne sprawdzanie maili, żadne, nie wiem, czytanie SMS-ów, robisz pierwszą rzecz z listy, zrobiona, odhaczasz, że jest zrobiona, tylko musisz być szczery sam ze sobą, szczery sam ze sobą musisz być i przechodzisz do kolejnej czynności, odhaczasz zrobione. I na tej liście muszą być takie czynności, które przynoszą Ci pieniądze. Czyli na przykład oglądanie filmu wideo, spotkania na Zoomie, często zespoły mają spotkanie na Zoomie, nie? Zespoły marketingowe często spotykają się na Zoomach, na przykład wieczorami i robią jakieś szkolenia, ale to nie jest czynność, która daje Ci pieniądze tak naprawdę.
Czynności, które dają Ci pieniądze, to jest rozmowa z ludźmi, poznawanie nowych osób na Facebooku czy innych mediach społecznościowych, w dużym skrócie, o tym jeszcze będziemy rozmawiać sobie później, też masz więcej takich czynności w Akademii, pokazanie dokładnie jak działać, krok po kroku masz w Akademii, link masz w opisie. Czyli czynności, które dają Ci pieniądze, to jest rozmowa z ludźmi, pokazywanie swojej prezentacji, robienie prezentacji biznesu, poznawanie nowych osób. Pamiętaj, że biznes sieciowy polega na rozmawianiu z ludźmi. Jak nie masz z kim rozmawiać, nie masz biznesu. Dlatego wykonujesz takie czynności, które powodują też, że ludzie do ciebie chcą, że ludzie sami do ciebie przychodzą, czyli na przykład publikacja na Facebooku. Dzięki swoim postom, wpisom dostajesz lajki, polubienia, komentarze i już masz listę osób, z którymi możesz rozmawiać. Nie chodzi, żeby ich od razu rekrutować, ale rozmawiać w normalny sposób. Dokładnie jak to robić masz u nas w Akademii, oczywiście masz link masz w opisie, bo nie jestem w stanie ci tego wszystkiego dokładnie tłumaczyć w takim krótkim live'ie. Czyli pamiętaj, jeśli jesteś osobą początkującą, to się nie musisz zajmować od razu jakimiś szkoleniami twojego zespołu, szkoleniami tych ludzi, prowadzeniem ich krok po kroku. Od tego masz liderów, nie? Dlatego też warto dołączyć do zespołu, do drużyny, która, firmy MLM, czyli firma MLM jest ważna, ale ważne, żebyś też dołączył do osób, które mają zaplecze, które mają jakieś systemy, to też mówiłem ostatnio chyba, czy przedostatnio, które mają jakieś systemy, jakąś infrastrukturę, jakieś systemy działania, które ci mogą po prostu pracować, żebyś ty tylko wykonywał te rzeczy, na których musisz się skupić, czyli tylko te rzeczy, które będą dawać ci pieniądze, nie? Czyli stwórz sobie listę rzeczy, z których zrezygnujesz, na przykład, nie wiem, mniej nie oglądasz Netflixa, wywalasz abonament z Netflixa, nie oglądasz Netflixa albo jakiegoś innych filmów. Nie oglądasz setek, nie wiem, filmów wideo na YouTubie, nie przeglądasz cały czas swojego Facebooka, patrząc, co inni ludzie robią. Koncentruj się, jeśli masz mało czasu, czas jest twoim wrogiem, koncentruj się tylko na tych czynnościach, które przynoszą ci pieniądze i zrób sobie listę takich rzeczy, z których możesz zrezygnować i dbaj naprawdę, walcz o swoją przyszłość. Ale jeszcze jedna fajna, jeszcze jedna sprawa, zanim skończymy, bo już się ciemno robi za oknem, znaczy ciemno, pochmurnie dzisiaj jest. Jak myślisz, jeden z najwolniejszych i najgłupszych sposobów, aby budować biznes online, co to może być? Jeden z najwolniejszych sposobów, aby budować twój biznes. Właśnie trochę do tego nawiązałem niedawno. Jeden z najwolniejszych i najgłupszych sposobów, aby budować swój biznes, szczególnie MLM, to jest po prostu robienie wszystkiego samemu. Oglądanie na przykład filmów wideo na YouTubie i próbowanie się tego uczyć z tych filmów wideo i robienie wszystkiego samemu. Dlaczego? Bo się przeładujesz informacjami. Na YouTube masz niesamowicie pełną ilość wiedzy, która cię po prostu przytłoczy. Przeładujesz się. Tu jeden film obejrzysz, tu kolejny film, tu kolejna, nie wiem, instrukcja działania, tu kolejna metoda działania, tutaj masz TikToka, tutaj masz Instagrama, tutaj masz Facebooka, tu masz lejki sprzedażowe, tu masz listy kontaktów i tak dalej, i tak dalej. To będzie jedna z najwolniejszych, zanim się też przez to przewertujesz, zanim to przejrzysz, przeszukasz wszystko, to jest jedna z najwolniejszych, najgłupszych Najgłupszych sposobów, to jest jeden z najwolniejszych i najgłupszych sposobów budowania biznesu. Czyli wertowanie, siedzenie godzinami na YouTubie, szukanie jakichś wskazówek, działania itd., itd. Dlatego musisz dołączyć do zespołu, czyli idź po pomoc po prostu. Tak jak mówiłem, też do tego nawiązałem przed chwilą. Idź po pomoc. Znajdź osobę, od której możesz się uczyć. Znajdź grupę osób, od których możesz się uczyć. Możesz uczyć się od nas w Akademii, możesz też uczyć się od osób z twojej firmy MLM, od osób, które są wyżej nad tobą. Możesz, jeśli chodzi o działalność w network marketingu, możesz dołączyć do osoby, która jest początkująca, która tak samo jak ty jest świeża na przykład. Jeśli jesteś osobą początkującą, to też jest początkująca, nie ma żadnego pojęcia o tym biznesie i tak dalej, ale za nią muszą stać właśnie osoby, za tą osobą początkującą, której się dołączysz, muszą stać osoby, które się znają na rzeczy, które wiedzą, jak to robić, nie? To taki krótki live na teraz, czyli pamiętaj, czas jest twoim wrogiem. Zrób sobie listę rzeczy, z których zrezygnujesz, wykonuj tylko te czynności, które dają ci pieniądze, czyli rozmowa z ludźmi, pokazywanie prezentacji, poznawanie nowych osób, czyli budowanie listy kontaktów. I nie rób wszystkiego sam. Nie oglądaj setek filmów wideo na YouTubie, bo to są właśnie te czynności, z których powinieneś zrezygnować. Nie oglądaj setek filmów wideo na YouTubie, bo zanim to wszystko przewetujesz, zanim przez to wszystko się przebijesz, stracisz masę, ogrom czasu i się po prostu zmęczysz, znudzisz, te informacje cię przytłoczą. Dlatego, tak jak masz tutaj na slajdzie, znajdź osobę albo osobę, albo drużynę, zespół, od których możesz się uczyć, które mają gotowe systemy, gotowe plany działania, że po prostu siadasz i od razu z pierwszym dniem możesz wykonywać takie rzeczy, które będą dawać ci pieniądze. Czyli publikacja, ja zawsze polecam Facebooka, nie? Zacząć od Facebooka, bo na Facebooku jest naprawdę bardzo dużo osób, masz różne fajne możliwości, teraz nawet live'y są od 4 osób, możesz robić na Facebooku. Czyli Facebook się rozwija i Facebook to jest narzędzie, moim zdaniem, stworzone dla network marketerów i możesz robić live'y, możesz budować zasięgi, przyciągać do ciebie osoby przez wpisy i tak dalej, jest tam pełno osób na Facebooku, które tylko czekają na to, co ty im możesz zaoferować. I też pamiętaj, że nie każdy od razu do ciebie dołączy, nie? To jest bardzo ważne. Okej, to na tyle. Pamiętaj, czas jest twoim wrogiem. Jakby to nie brzmiało, czas jest twoim wrogiem, dlatego zacznij od, pamiętaj, nieograniczona wyobraźnia, ale ograniczony czas, nie? Zrób sobie listę rzeczy, z których zrezygnujesz, Netflix, oglądanie YouTube'a cały czas, tak dalej i koncentruj się na tych czynnościach, które dadzą ci pieniądze. Idź po pomoc, dołącz do grupy, do zespołu, która ma jakiś system, ma jakieś wsparcie, dzięki temu, że ty od razu będziesz mógł sobie usiąść i od razu wykonywać te czynności, które trzeba wykonywać. To oczywiście też masz u nas w Akademii. Jeśli nie masz żadnego mentora, skorzystaj od nas z Akademii, pobierz też nasze poradniki, które masz w opisie. W Akademii masz dokładnie pokazane, co robić krok po kroku, jak działać na Facebooku, jak docierać do nowych osób, gdzie te osoby szukać, jak przyciągać te osoby do siebie, jak budować zasięgi, jak również budować listy adresowe, lejki sprzedażowe i tak dalej. Też masz gotowe materiały, gotowe wpisy na Facebooka, gotowe lejki sprzedażowe, gotowe kampanie. W Akademii masz tak naprawdę wszystko, też mamy spotkania na żywo, konsultacje, czyli masz tam wszystko. Tak naprawdę. Jeśli chcesz, sprawdź sobie link w opisie. Jeśli masz jakieś pytania, śmiało pisz poniżej. Kończymy już, bo robi mi się za długo. Ten live robi się za długi. Kończymy i widzimy się jutro albo pojutrze, albo po pojutrze. Zobaczymy jeszcze, nie? Ok, to na tyle. Pamiętaj, sprawdź sobie linki w opisie i widzimy się.